Nazywam się Piotr Kisiel, jestem rolnikiem z powiatu bialskiego, gmina Biała Podlaska, województwo lubelskie. E, Jestem prezesem Stowarzyszenia Polski Rolnik i członkiem Ruchu Młodych Farmerów. Zebraliśmy się tutaj, żeby dzisiaj e, razem z rolnikami z powiatu bialskiego, nie tylko powiatu bialskiego, żeby pokazać nasz sprzeciw wobec umowy Mercosur, ustawy łańcuchowej e, i dać odpór Zielonemu Ładowi, którego przepisy są powoli e, wprowadzane tylnymi drzwiami, a wprost żądamy ochrony polskich gospodarstw.
Dzień dobry, moje nazwisko Adam Rycerski, pochodzę z gminy Rososz. Zgromadziliśmy się tutaj w związku choćby innymi yy, z Merkusem, co yy, do Unii Europejskiej ma zostać podpisana współpraca, to yy, no, w dużej mierze wyeliminuje polskich rolników, no bo
Coś podobnego w, jak piątka dla zwierząt, która była y, przepychana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast w tej chwili ta ustawa łańcuchowa to jest rozwinięcie tego w dużo gorszym stopniu dla nas, dla rolników, gdyż daje aktywistom i pseudoekologom ogromne prawa, odbierając tak naprawdę nam prawo do czegokolwiek.
Czyli zwierzęta.
Zwierzęta, co za tym idzie, mogą nam być odbierane zwierzęta, maszyny, majątki.
Sytuacja w rolnictwie jest bardzo trudna. Nas, my już zjadamy własny ogon. My mieliśmy jakieś yy, oszczędności, to już przejadamy je.